W tym filmie będę starać się przejść Minecrafta, podczas gdy mój przyjaciel Bubentix będzie próbował mnie powstrzymać. Chciałbym Was jeszcze tylko poprosić o zasubskrybowanie tego kanału oraz wbicie na Discorda z linku w opisie. A teraz, bez przedłużania, zapraszam Was do oglądania. Sigma Solo.
Chcesz moje nagrywanie?
Co?
Chcesz moje nagrywanie mieć włączone?
No spoko, spoko.
Dobra, to ja włączam też. Włączyłem.
Okej. Dobra. Lecimy. Zobaczymy, ja cię porobię, na S cię porobię, nie? Mhm.
No, ja ci porobię.
Ej, co jest? Villager Outpost. Lecimy tam. Bylebym ja od nich nie umarł, od tych dziadów, nie?
No.
Ej, ale się potknąłeś, git. Oj, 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 oj! Ej, panowie, my się dogadamy, panowie, my się dogadamy, nie? Panowie, my się dogadamy.
No co mnie no?
No nie! Wyniuniaj! <laughs> Nie, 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 nie.
Dobra.
No kurde! Dobra, ja stąd idę może. Ja stąd może sobie pójdę? Coś, no nie, no i gonią mnie, nie? <gasps> Wioska! Let's go! Dobra, szybko jakiś ten. Kowal może będzie? Będzie, nie będzie? Proszę kowala, dajcie mi jakiegoś kowala. O, jest kowal! Let's go! Błagam, ja nie wiem, czy ty mnie gonisz, czy nie. No raczej mnie na pewno goni. O kurde, ale itemy. Ej, dobra. Ej, dobra, na start. Takie itemy. Bratku, nie no, to jest zbyt mocne, nie? O kurde! Z siekierą! O nie, dobra, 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 nie, nie, nie.
O!
Bratku, my się dogadamy, my się dogadamy. Naprawdę, my się dogadamy, nie musisz, nie musisz.
Nie no, ja wolę cię zabić.
<laughs>
Nie no, potknąłem się.
No nie, kurde. My nie musimy się bić, ty wiesz o tym. Ja sobie ty mi dasz na spokojnie przejść Minecrafta i się dogadamy jakoś.
No. Nie? Dobra. Bo to jest SMP, nie Manhunt.
<laughs> Tak. Oj, oj, oj. Szybko, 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 szybko. Nie, bo ja nie wiem, co ty tak szczerze robisz tam, nie? Dobra, mamy chlebka trochę. Chociaż tyle, nie? Jak będę miał żelazo, to... O, shit! Ty tam se golema bijesz, tak? Zgadza?
No a jak?
No chyba nie! <gasps> O! Co? Druga wioska! Let's go! Dwa kowale!
A to pierdolę.
<laughs> Let's go! O kurde, ale itemy. Lecimy. Let's go, let's go!
Drugi kowal. Nie! Ja to wygrywam, mój drogi. Ja to wygrywam. GG.
Jezus.
I portal! Okej. Godly seed, godly seed. Okej, co mogę z tego mieć? To mi się na pewno przyda. <gasps> Co ja odwaliłem? Nie! Ja tego nie chciałem! No dobra.
Co zrobiłeś?
Ajajajajajajaj, co ja zrobiłem?
No.
A co ty masz?
Bardzo dobrą rzecz.
No to ja się boję. O dobra, ale ja mam pomysła. Ale ja mam pomysła, ale...
<laughs>
Dobra, jeszcze jedno żelazo, błagam. Git. <gasps> Dobra, let's go. Pyk. Pyk, dobrze, mam już całą gierkę. O, dobrze, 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 bardzo dobrze. Let's go. Znaczy, w sumie nie trudno, bardzo mi to potrzebne.
Jednak gdyby mi klawiatura działała, to by było super.
<laughs>
Mi klawisze w klawiaturze nie działają, super, super. Ja jeszcze to drewno zbieram.
Ja mam inny pomysł na bloczki, w jaki sposób zyskać bloczki, bo jestem mądry bardzo. Ale kurde, no jedno żelazo jeszcze tylko i idę do tego netheru. Nie no, ja nie mam tak ważnej rzeczy, że to po prostu ja pierdzielę. Dobra. O jedno żelazo, błagam was, błagam was, no. Jedno żelazo tylko. Dobra. O! Siema! No nie, i ty oczywiście starczą, nie? Jak zawsze zawodnik starczą, wyniuniaj, bratku, ode mnie.
No siema.
Ja się nie zgadzałem na nic podobnego.
Ja się zgadzam.
Nie!
Ja,
No to...
ja co chcę, ale mi nie
Ale się potykam, ale profesjonalny ze mnie speedrunner, kurde. Dobra, tutaj gdzieś...
Windows! Kurna, przetrwał.
No nie. I'ma just fly away. Dobra, uciekam do cave'a ci. Pytanie na jak długo? Okej, jestem w cave'ie i dalej nie ma żelaza. What the hell?
No to bardzo.
Dobra.
Mi się to podoba.
Jest! Let's go! Jest żelazo, jest żelazo, jest żelazo, ha! Łatwo.
Niepotrzebnie zostawiłeś jedną rzecz w skrzyni.
Nie! Ja to wygrywam, mój drogi. Nie wiem jaką, ale wywalone. Szybko, szybko, szybko. Pyk. Pyk, dobra, błagam, żeby to się szybko zrobiło. Nie. Pyk, tak sobie zrobimy, tak sobie zrobimy. Dobrze, dobrze jest. O, dobrze. Dobra, mamy to, mamy to, let's go, mamy to. Dobra. Jeszcze to bym sobie zrobił. To. Pyk. I jeszcze tylko to. Okej. Mamy to. O, siema!
O ty kurwa!
Let's go!
Nie! W dupie.
Czy miałeś jakieś fajne itemki?
Nie.
Nie. <laughs> A ja wiem, bo chodziło pewnie o tą klatę złotą, tak?
Nie.
No ale to na cholerę mi klata złota jakby.
O, wiem co ja zrobię. Wiem co ja zrobię. Wiem.
No nie, jeżeli powtórzysz akcję z tamtego Manhunta, to weź. To weź ty mi nawet, kurde, nie pierdol. Nie, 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 weź się.
Zaraz. Popełniłeś malutki błąd.
Jaki?
No, nie powiem ci.
Nie wiem, no, że zostawiłem twoje itemy czy coś.
No dobra, zgadłeś.
<laughs> No ale co mnie to, że kurde se odzyskasz siekierę, jakby nie wiem, no okej.
A, rewanż.
No. Oczywiście, a jak?
Dobra, tu już nic nie ma takie... O nie, <laughs> to jest ten płaczący obsydian, trudno, usuniemy sobie go. Dobra, z diamentowym kilofem nie będzie takiego problemu.
Czy ty masz diamentowy kilof?
No.
Jezu.
O, dobrze. <laughs> Dobra, let's go.
Ale to ten portal stoi. Pewnie tam trapa będziesz robił.
Nie, raczej nie.
Nie.
O Boże, ale tragiczny spawn. Najgorszy chyba na świecie. A! Ej! Prawie umarłem, nie? Ej, jest forteca i to na krzyż z endermanowym biomem, nie? Dobra, nie przemyślałem jednego. Liście w nederze. Co może pójść źle? Let's go.
Zaraz wracam.
Nie!
Zaraz wracam, ale się...
O, czarnuchy mnie gonią. Czarnuszki mnie gonią. Oj, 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 oj. Tu jest spawner, let's go. Jest pałeczka. Dobra, trzy są. Ja tu się najlepiej bawię już z blazami.
Proszę, niech cię zabiją. To jest bezpieczne. No co jest?
Dobra, jest 7. Jeszcze jedna.
Nie chce mi się, nie chce mi się.
Dobra, idź do cave'a, wystakuj się, jakieś kurde enchantowane sety przynieś, będzie git. <laughs> Właśnie, łódka. Ja pierdziłem, zapomniałem o łódce.
Może
Dobra, mamy kolejną perełkę. Sigma boy. Oj, oj, oj. Ale by było. O kurde. Aha! I to... <laughs> Jezus. Zarąbisty trap, powiem, kurde. Plus 1000 do aury. Ale no przykro mi. O kurde, ile ja tego mam? Dobrze, bardzo dobrze, let's go. Na razie nie wiem ile. Tak z 11 tego? Okej.
O, chodź.
O kurde, ty, tarczę mi zbiłeś. O kurde, ty łuk masz. Ej, zarąbiście. Fajnie. <laughs>
O nie, o nie, o nie.
Nie.
Aha. I po co ci to?
Chodź ty.
Let's go!
Paliadro! Nie spodziewałem się tego. A dobra. Bez ryzyka nie ma zabawy. O kur... Nie, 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 nie.
Okej. Spoko, w tamtą stronę.
O nie, o nie, nie, o nie. Serce. O kur... Serca. Ja pierdzielę.
Okręt nasz płynął w mgłę i fregaty dwie.
Nie, nie.
O kurde.
I wygra ten, kto utrzyma drzwi. Zginąłeś. Dobra.
Ja sobie tutaj czekam na ciebie na spoko. O kurde! Pff, o kurde! Co? Ej, dobra, przestraszyłeś mnie.
Ja sobie czekam.
Uuu, nie, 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 dobra, dobra. Powiem ci, połowę HP mi zbiłeś. Nie, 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 nie. Nawet się nie odważaj.
Zginiesz.
Wyniuniaj ode mnie. Wyniuniaj ode mnie. Ja się nie zgadzam. Nie, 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 nie. Nie. No, <laughs> nie mogę. Nie mogę trafić. No nie, <laughs> nie. Ale agro ma na ciebie mały. Mały ma na ciebie agro. Ale mnie wkurza to, że jest... Dobra, wiesz co, ja sam może sobie pójdę.
No nie wiem, to są ludzie nie lubię. Jedynie tam ma iść.
<laughs> No byłem bliski śmierci, znaczy pół HP nie miałem, ale było nieźle. Nie! Oddaj! Oddaj! Dziękuję.
No nie no.
Szybko! Nie, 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 proszę! Dobra, nie, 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 nie! 4 serca. Dobra, Essa z tobą.
Windows.
O, co jest wioska?
No nie no, tylko nie to. Zostaw tego kowala.
<laughs> Nie! Shit! 3 serca! 3 serca! Nie!
Trzy serca i przeżyłeś. Ja pier...
Proszę, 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 proszę.
Dobra, tak zrobimy.
Dobra, jak coś pan to...
3 serca! Ja nie mogę.
Dałem ci żyć, ciesz się. Dobra.
Dzięki za buścika.
No i super. Dzięki za że... Bez przesady. Zdradzę.
Oj! Co ty masz? Poisona? Nie. Nie, też masz glowing.
Nie.
<laughs> No kurde.
O! Dobra.
Proszę! Let's go!
O nie, to jest to! O nie, czyli...
Dobra, let's go, let's go, let's go! Jak to?
Paternos trochę. Dobra, nie. Jest normalnie.
Nie, dobra, dobra, dobra. Szybko. Muszę stąd iść. Szybko cię zgubić jakoś. Dobra, czas chyba sprawdzić perłę. Ajajaj, dobra, tutaj sobie wezmę. O! W tył! No i pękło, fajnie. Ale jak w tył, to dobra wiadomość. O! <laughs> O kurde, dobra. Gdzie ty jesteś?
A, szukam cię.
Ej, ciebie tam widziałem za mną. Ty jesteś tam gdzieś za mną.
O kur...
No nie! Co to jest, kurde? Najpierw za mną lecisz, potem a nie, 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 a potem tak. Wieś. Dobra, nara!
No. Trudno.
<laughs> Nie. No, co ty odwalasz? Czego ty próbujesz, bracie?
Bo trzeba mieć.
No, co to jest? No nie.
Dobra.
A jeszcze chwilę. Co do Sigmy? Co dalej tutaj? Dobra, wypadła. Oj, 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 problemiki!
O nie, nie. Co ty zrobiłeś? O kurwa, o, ja ginę, ja ginę.
Dobra, szybko wkopujemy się, szybko, szybko, szybko.
No.
Dobra, ja już się wkopuję.
Się wkopuję.
Żelazo. O! Let's go! Jest! I spy.
Ice Spice.
<laughs> O kurde. O kurde. Ile? No kurde! Zesłałeś na mnie tego radzieckiego. Nie, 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 nie. Proszę, proszę, nie.
Mo, a. Radzieckie szczury.
Noż ja nie wytrzymam. No nie! Nie!
Ja pierdolę, co mam być teraz? Nie, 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 nie.
Kurde, co ty robisz?
O kur, o kur, o, jo, jo. O co? O kur.
Let's go! Noż ja nie mogę, bratku. Nie, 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 my się tak nie bawimy.
Zostaw mnie, ty psychopato. Agresorze.
A teraz palimy.
O nie, kur. Oj chuj, przegrałem.
Dobra, lecę do portalu, lecę szukać portalu, bo to nie ma co się zastanawiać. I bez kitu to jest jakiś przycisk. Ej, może tutaj będzie.
O. Super, zapalniczki nie dostałem.
Let's go! Raz, dwa.
Ale ja te pałki mam.
Aha. Jeszcze jedno. Dobra, let's go. Pyk.
Co ja zrobiłem?
<clears throat> Dobra, jeszcze tylko chwila i mogę już wbijać do tego endu. <clears throat> Tak, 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 na pewno.
Ojej, nie mieszałem tego.
Dobra.
Kurwa, cofnęło.
Chodź do endu, ja ciebie zapraszam.
Nie, nie, nie. Ja ci nie ufam. Już.
I tak musisz tutaj wejść i tak, więc... No chyba, że nie chcesz wygrać.
Bij się. Bij się tego smoka, ja sobie w tym czasie.
No, wbij do tego endu walonego.
Nie! Ten kop.
Czemu?
Jest.
Ej, bez kitu, bo jak ty jesteś w tym endzie, to ty nie mogłeś wyjść z tego endu, bo musiałbyś pokonać smoka.
Dobra.
Czyli Essa z tobą. Ogólnie ty jesteś już tutaj w endzie.
Nie. Nie ma. Ale to jest render distance na tym Aternosie. Jaki masz taki render distance?
O siema, widzę cię. <laughs>
Taki render distance.
No mały dosyć.
Ale chłopie, ja mam dwa chunki chyba.
Aha, no to nie, to ja ustawiłem sobie większy.
Ale na Aternosie.
No, a, możliwe. <laughs> No jak ja nie mogę trafić w tego krystala.
Tak się tam do ciebie.
O dobra, trafiłem.
Dobra, zrobię ci akcję. Normalnie.
<laughs> Siema.
O wypier...
<laughs>
O ty. Ja to na F5 widzę. Eee! Ja pierdolę. Ja ciebie do
No kurde. Nie! Dobra, let's go.
Dobra, gdzie ty jesteś, szczurze?
Ej, dobra, bo mnie endermany gonią ogólnie.
Sigma, Sigma.
Oh shit. Gincie. Ja pier... Wiem, postawię im łóżko.
Ja pierdolę.
<laughs> Nie. No to GG.